Czy to najbardziej tajemniczy zamek w Polsce? Przekonaliśmy się, że prawda historyczna często może przyćmić nawet legendy. A na deser weszliśmy na najwyższy szczyt Gór Izerskich, gdzie śnieżna zima odsłoniła swoje magiczne oblicze. Tajemnice przylgnęły do zamku Czocha już od jego powstania. Dlatego ta nocna sceneria idealnie wpisuje się w klimat tego miejsca. Nikt nie ma pewności, kto nakazał budowę warowni na izerskich skałach. Jednym z kandydatów jest książę piastowski Henryk pierwszy Jaworski, który chciał ugruntować swoje władanie w tej części Łużyc Górnych, bo właśnie w tej krainie zamek wyrósł. Budowla często zmieniała przynależność, a jej historia obrosła licznymi legendami.
Jest taki klimat, że muszę Wam opowiedzieć tą historię. W szesnastym wieku zamkiem władali Johann i Ulryka, bardzo się kochali i z tego słynęli. Ale król sprawił, że Johann musiał na dwa lata opuścić zamek. Kiedy wrócił i wszedł do sypialni, zobaczył Ulrykę z malutkim dzieckiem, tak małym, że nie mogło być to jego dziecię. Co prawda nie chciał uwierzyć w jej zdradę, ale z rozpaczy zrobił coś naprawdę okrutnego. Żonę kazał utopić w studni zamkowej, a dziecko zamurował żywcem w murach zamkowych w sali marmurowej.
Ta opowieść pozostaje jednak tylko legendą, bo owa studnia w tamtych czasach nie istniała. Powstała wraz z wielką przebudową, która miała miejsce na początku dwudziestego wieku. Wtedy to zamek kupił niezwykle majętny niemiecki fabrykant Ernest Gütschow. Jego bogactwo widać tutaj na każdym kroku, bo zamek, choć rozgrabiony, to przetrwał wojenną zawieruchę i zachowało się wiele z oryginalnego wyposażenia. Zwiedzanie rozpoczęliśmy od komnaty książęcej, która książęcą jest tylko z nazwy. Na środku niej stoi pokaźnych rozmiarów łoże.
Zobaczcie ten bajer. Do łóżka wchodziło się od strony nóg. A to dlatego, że wokół wisiały bardzo ciężkie kotary i przez to nie można było łatwo wejść. A w ten sposób łatwo można się było dostać do łóżka.
Właściciel był też wolnomularzem, dla którego był ważny przepływ energii, a takie usytuowanie wejścia zapewniało optymalny jej tor.
Po tej stronie podobno była zapadnia. Jak ktoś się niedobrze sprawował w łóżku, to lądował w lochu. <laughs> Oczywiście z tą zapadnią to już tylko legenda.
Tym bardziej, że śpiący tu Ernest spędził całe życie ze swoją jedyną żoną, a dokładny skaning budowli dowiódł, że żadnego lochu pod komnatą nie było.
Komnata książęca wyposażona była w prywatną łazienkę, a to jej oryginalne elementy i niewielka wanna z hydromasażem.
A tutaj jest komnata córek i jedną widać na osiołku.
Na ścianie widoczny jest list, który kilka lat temu odkryto na poddaszu zamku. W nim Józefina, żona Ernesta, prosi, by przywieźć do Drezna drogocenną biżuterię, czyli diamenty, perły, złote kolie, pierścionki i bransoletki. Tym samym ujawnia kilka tajemnych skrytek, o których więcej powiemy później. Tak niezwykle bogata była to rodzina, która majątku dorobiła się na tytoniu sprzedawanym w Stanach Zjednoczonych. Tak na marginesie, to jest słynny kominek w sali marmurowej. Jeżeli myślisz, że w nim zamurowano dziecko w szesnastym stuleciu, to wiedz, że on powstał dopiero w wieku dwudziestym. Dziś również i ty możesz doświadczyć mieszkania w tych murach, bo funkcjonuje tu hotel. Na zamku Czocha jest kilka tematycznych pokoi, a my dzisiaj śpimy w jednym z nich, to pokój Edgara, który był właścicielem zamku na początku dwudziestego wieku i wsławił się szczególnie jedną ciekawostką, o której Wam wkrótce opowiemy. To on ze swoim rodzeństwem sprzedał za niemałe pieniądze warownię Ernestowi. Ten przebudowę zlecił wybitnemu architektowi Bodo Ebhardtowi. Jest on też odpowiedzialny za odbudowy i renowację innych zamków, jak Grodziec, Grodno, Toszek czy Niedzica. Rozpoczęło się wielkie przedsięwzięcie, które przeliczając na dzisiejsze złotówki, pochłonęło dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. Nie szczędzono środków, zatrudniając najwybitniejszych artystów znanych w całym ówczesnym świecie, jak malarz na szkle Street czy wybitny stolarz Kimbell. Nic dziwnego, że te przepiękne wnętrza nieraz były wykorzystywane w produkcjach filmowych i telewizyjnych, z których chyba najbardziej znaną jest serial Tajemnica Twierdzy Szyfrów, w którym na zamku umiejscowiono tajny ośrodek szyfrowania. To w dużej mierze fikcja, choć rola zamku w czasie wojny wciąż pozostaje zagadką.
Zamek Czocha jest bardzo tajemniczy i słynie z tego, że ma wiele tajemnych, nawet dotąd nieodkrytych przejść. Było ich na zamku około czterdziestu, a do tej pory zdołano tylko odkryć ich osiemnaście, a tutaj jest jedno z nich.
Wszystkie tajne tunele i korytarze miały chronić rodzinnych skarbów. Ernest w szczególności upodobał sobie sztukę. Gdy w Rosji wybuchła rewolucja bolszewicka, rosyjscy arystokraci w zamku szukali schronienia. Gdy nie mieli już pieniędzy, by opłacać swój pobyt, oddawali cenne dzieła sztuki, które zostały tu ukryte w licznych skrytkach. Do dziś wiele z nich pozostaje zagadką. Jak dotąd odnaleziono ponad sto prawosławnych ikon datowanych od dwunastego do osiemnastego wieku. Fabrykant miał też sześćdziesiąt popiersi carów, od Ruryka do ostatniego z rodu Romanowów.
Gdy Armia Czerwona zbliżyła się do zamku, zebrał służbę i przykazał im: oddajcie im wszystko, co tylko będą chcieli wziąć, a i tak zabiorą zaledwie cząstkę skarbów zamku Czocha. Również dziś dokonywane są kolejne odkrycia. Wspomniałam o znalezisku na poddaszu. Miało to miejsce w dwa tysiące piętnastym roku i prócz listu przyniosło ono jeszcze inne niezwykłe ciekawostki. Między innymi niecodzienny aparat tlenowy Pionier czy turbinę prototypu silnika rakietowego Waltera z czasów drugiej wojny światowej. Te przedmioty łączą się z urządzeniem zwanym Autofrigor, maszyną chłodzącą odnalezioną w tak zwanej winnicy, która winnicą nie była. Tutaj schodziły się wszystkie tajne korytarze na zamku. W jakim celu? Wiadomo, że istnieją nieprzebyte współcześnie podziemia, które wciąż czekają na ujawnienie. Plany są szeroko zakrojone, ale wymagają wielu pozwoleń i środków. Jednak z pewnością za dwa czy pięć lat zamek Czocha znów będzie mógł pochwalić się znakomitym znaleziskiem. My już się na nie cieszymy, a ty? Przypomnę o łapce w górę i subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Zamek jest wspaniale położony nad jeziorem Leśniańskim, które powstało przez spiętrzenie wód na rzece Kwisie. Leśniańska Zapora poszczycić się może najstarszą elektrownią wodną w Polsce, działającą do dnia dzisiejszego. W okolicach jest też jedna niecodzienna ciekawostka.
Za mną Baszta Złotnicka, która ma ciekawą historię. Sama w sobie jako te ruiny widoczne powstała w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku na potrzeby y, ośrodka, który tutaj istnieje. Y, ale miejsce ma dość ponurą historię, bowiem y, w osiemnastym wieku powstała tutaj wieża szubieniczna, y, w której straceni byli okoliczni mieszkańcy za swe złe czyny. Y, miejsce to należało do właścicieli zamku Czocha i właśnie tą historię odkrył ów Edgar, o którym wspominałam Wam wcześniej, który podczas amatorskich wykopalisk odkrył tutaj szczątki ciał ludzkich.
Ostatnią egzekucję wykonano w tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym roku, a stracono tu między innymi kowala z zamku Czocha, który został przyłapany na kradzieży w kościele w Stankowicach. Nas jednak coraz bardziej wołają szczyty gór Izerskich, a jako że podobno cały śnieg z chmur się już wysypał, to wyruszamy na szlak.
Warunki są jakie są, ale korona sama się nie zrobi, więc dzisiaj zaplanowaliśmy y, wysoką kopę. Y, miało być słoneczko, jest jak jest.
Parking ledwo przetarty, właściwie nie przetarty, ale jakoś stanęliśmy. Idziemy, przed nami pętla dość spora, bo dwanaście kilometrów.
Trochę z tego urwaliśmy, o czym później.
Chociaż widzimy, że szlak na razie ciuszkę przetarty, zobaczymy, co będzie dalej. Amelka jest dzielna, prawda? <laughs> Także idziemy i cieszymy się wędrówką. Jak nie zdobędziemy, to trudno, ale gdzie zajdziemy, to zajdziemy.
Na szlak wyruszyliśmy z Rozdroża Izerskiego i początkowo zielonym szlakiem kierowaliśmy się pod górę. Nie szło się trudno, bo szlak mimo obfitych opadów śniegu w weekend był na szerokość naszych nóg przetarty. Jednak przy świeżym, a przez to dość miękkim śniegu lekka przebieżka to nie była. Tym bardziej, że kilometr do rozdroża pod Zwaliskiem jest dość stromy. Przy tak wąskim przejściu trudno było Amelce skutecznie pomóc się wspinać. Jednak śnieżna aura oraz coraz częściej pojawiające się promienie słońca dodawały otuchy i nadziei, że uda nam się zdobyć najbardziej na zachód wysunięty szczyt korony gór Polski.
Było wąsko, ale idziemy na górny szlak sudański.
Główny szlak sudecki.
W sumie wiele się nie pomyliła, bo szlak teraz wszedł już na ponad tysiąc metrów nad poziomem morza, a i pewno wielu studentów go przemierza. Przyznamy, że spodziewaliśmy się, że główny szlak sudecki będzie szerzej przetarty i iść się będzie o wiele łatwiej. Jednak tak nie było i pojawiły się wątpliwości, czy zdążymy przed zachodem słońca do samochodu. Wielka ulga nadeszła, gdy w okolicach szczytu Zwalisko zobaczyliśmy szeroką, utwardzoną nartostradę. Wrócił patent z pradziada i Amelka mogła odpocząć ciągnięta na jabłuszku.
Fajnie!
Na tym fragmencie przechodziliśmy koło kopalni kwarcu Stanisław. To najwyżej położona kopalnia odkrywkowa w Europie. Zaczęła funkcjonować już w trzynastym wieku, ale to w dziewiętnastym stuleciu była najbardziej intensywnie eksploatowana. Dziś oferuje przepiękne widoki. Nartostrada towarzyszyła nam około półtora kilometra. Musieliśmy jednak zejść z tego wygodnego traktu, bo nasz cel jest przez nią omijany. Kolejne półtora kilometra to atak szczytowy, w znanych nam już warunkach przetartych na szerokość łopaty. Komukolwiek, kto jest odpowiedzialny za utrzymanie szlaku po tak intensywnych opadach śniegu, ślicznie dziękujemy.
Mamy to, wysoka kopa. Co prawda na sam szczyt nie wejdziemy i to chyba jedyny szczyt korony, na którym szczycie samiusieńkim nie będziemy, ale to nie z naszej winy. Co nie powiem, trochę nam się dzisiaj podoba. <laughs> Jest szczyt, sam szczyt jest ostoją cietrzewia. Jeszcze na początku dwudziestego wieku było go w Polsce kilkadziesiąt tysięcy osobników, a w roku dwa tysiące dwudziestym raptem zostało ich czterysta pięćset.
Y, No i postanowiono właśnie y, tą ostoję jego, gdzie tutaj właśnie sobie upodobał to miejsce, zachować i, i, i sam szczyt jest zamknięty oraz jeden szlak ze Szklarskiej Poręby. Także ciutkę mamy skróconą pętlę i bardzo się z tego cieszymy.
Gdy to nagrywaliśmy, była czternasta i jakieś dwie godziny do zachodu słońca. Trzeba było wdrożyć plan B. Na mapie widzieliśmy ścieżkę po stoku góry bezpośrednio w dół do żółtego szlaku. Oczywiście teraz była gdzieś głęboko pod nietkniętym śniegiem. Oszczędność ponad trzech kilometrów, ale za cenę brnięcia w kopnym śniegu. Łukasz torował drogę, Natalia za nim, a ja ciągnęłam za sobą Amelię, która już była w tym miejscu mocno zmęczona.
Delikatnym towarem pobieżam.
Ten odcinek bardzo jej przypadł jednak do gustu. Co ciekawe, na tej trasie były też bardzo ładne widoki. Plan się powiódł. Po niecałych dwóch godzinach byliśmy na parkingu, rozmyślając o kolejnej wyprawie. Tymczasem polecamy film z innymi zimowymi szczytami Korony Gór Polski i pozdrawiamy.